No hej, witajcie na kanale EV REPAIR, kanale, na którym chcę Wam pokazać, że samochody elektryczne to nie jest czarna magia. W dzisiejszym odcinku zabieram Was w dłuższą podróż na północno-wschodnią Polskę, przez Mławę do Mrągowa, do naszych najnowszych warsztatów certyfikowanych. Oglądajcie! No dobrze, jestem teraz właśnie w warsztacie Autonaprawa Zbigniew Stolarski. To jest moja trasa na północny wschód Polski, także będziemy jeszcze odwiedzać jedną miejscowość, ale o tym za chwilę. To są warsztaty w nowej formule, czyli w formule warsztatu certyfikowanego, czyli warsztaty, które w jakiś sposób uzupełniają kompetencje warsztatów partnerskich. A tutaj warsztatem partnerskim akurat dla naszego nowego kolegi jest warsztat w Piasecznie, czyli ten, który kiedyś z sukcesem może <laughs> otworzyłem, czyli jakieś, nie wiem, 4 lata temu. No i widać w tej chwili jak na razie specjalizacja spalinowa, natomiast my dołożymy tutaj kompetencje związaną z samochodami elektrycznymi. Natomiast wyposażenie, jak widać, jest na miejscu. Podnośnik, może uda mi się to lepiej pokazać. Nie wiem, czy pamiętacie, my też taki mamy, to jest podnośnik płytowy, nożycowy. No do obsługi samochodów elektrycznych średnio się nadaje, ale do takich napraw mechanicznych i obsługi jakiejś, nazwijmy to, nie wiem, ogumienia, to jest w sam raz. Jest ze mną też właściciel, kolega Mateusz. Warsztat już istnieje 11 lat, także doświadczenie w zakresie napraw oczywiście mechanicznych jest, także możecie mieć pewność, zresztą my się jeszcze tutaj dodatkowo upewnimy, że w zakresie napraw mechanicznych oczywiście chłopaki sobie świetnie poradzą, a my postaramy się do tego dołożyć też kompetencje ponad to, czyli do napraw elektrycznych, elektronicznych i może nawet i oprogramowania. Kolega Mateusz też mi obiecał, mam nadzieję, że dotrzymasz słowa, że będzie podnośnik.
Oczywiście.
Podnośnik.
Będzie rozbudowa, będzie podnośnik.
Okej, także ma być też w ogóle jakaś nowa lokalizacja, jeżeli dobrze pamiętam, gdzie pojawi się też podnośnik. Za ścianą. O, to podejdziemy tam. Więc słuchajcie, tutaj ja jeszcze wam pokażę, bo właściciele mnie przyprowadzili. O, nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Buduje się nowa lokalizacja, do której wjazd będzie z głównej drogi. Więc już teraz nie będziecie jechać tym gąszczem, przez który przed chwilą ja przejeżdżałem, czyli przez domki jednorodzinne, ale z głównej drogi. No i będzie to bardzo ułatwione. Ponadto mam zapewnienie tutaj od kolegi Mateusza. Znowu mam nadzieję, że palców tam z tyłu nie krzyżuję, że będą podnośniki kolumnowe i będziemy mogli też spróbować wymieniać lub nawet naprawiać baterie trakcyjne. Warsztat w Mławie już dostał nasze oznaczenia. Nie jest to oznaczenie docelowe. Będziemy pracować i pracujemy. Mamy już zaprojektowane oznaczenie dla warsztatów certyfikowanych. Przypominam, że warsztat w Mławie, jego głównym zadaniem będzie odciążenie właśnie Piaseczna, w zakresie mechaniki, ale też i prostszych napraw oczywiście w zakresie elektroniki czy elektryki. Także bardzo się cieszymy, bo w Piasecznie już jesteśmy mocno obciążeni. No i zobaczcie, jestem
Siemanko.
z Łukaszem. Łukasz dołączył do naszej sieci w formule warsztatu certyfikowanego. Jest warsztatem certyfikowanym, jednocześnie współpracującym bezpośrednio z Warszawą ze względu na bliskość geograficzną, a tak naprawdę bliskość genetyczną. No bo Łukasz, znamy Łukasza nie od dziś, Łukasz nas też zna nie od dziś i bardzo liczymy też na jego wsparcie w zakresie napraw samochodów marki Nissan, napraw samochodów marki BMW, szczególnie tych wcześniejszych modeli, jak i trojaczków, bo rozumiem, że w tym się dotychczas specjalizowałeś głównie.
A propos trojaczków, to może nie, bo z trojaczkami już nawet nie handluję, jednak to są auta na tyle już leciwe i tanie, że po prostu koszty transportu z Norwegii nie są już tak opłacalne, więc bardziej skupiam się teraz na Nissanach Leafach pierwszej generacji, ale to już tylko i wyłącznie głównie poliftowe wersje, jak na przykład ta tutaj za nami z przebiegiem ponad 236 tysięcy.
I tanie. A to ta, która była u Ciebie na materiale, sorry, że Ci wejdę w słowo i właśnie, bo ja nie miałem czasu obejrzeć tego materiału.
Tak.
Jak wyszedł w końcu ten range test?
Nie miałeś czasu obejrzeć, bo jeszcze nie został zmontowany. Range test wyszedł bardzo, bardzo pozytywnie.
A, okej.
Przejechałem tam 120, 115 dokładnie kilometrów. Zostało tam jeszcze pojemności na to, aby przejechać jakieś 7 kilometrów do tego, aby nam auto stanęło. Więc jak na 11-letnie auto z przebiegiem 236 tysięcy, zimportowane było z USA, także no tutaj nie mam pytań.
To jest mega. A była bateria wymieniana? Coś było tam robione?
Nie, nie było. Tam było 9000 cykli ładowania.
Jestem w szoku. Powiem szczerze, to jest naprawdę niesamowity wynik. A w takim razie, jaki masz poziom degradacji baterii? Sprawdzałeś to?
SOH tam był 80%, 80,28%.
80%.
Tam jest wrzucona fotka na filmie, także myślę, że jak już ten...
To jest temat oczywiście poboczny, ale ja tutaj też się bardzo tym zainteresowałem, bo mnie samochody elektryczne i ich długowieczność też interesują, z tego względu, że często o to pytacie. Ja też staram się wypowiadać na filmach. No to mamy kolejny przypadek tego, że samochody potrafią wytrzymać bardzo dużo. Trojaczki też nam to wielokrotnie udowodniła, teraz udowadniają nam to bardzo dobrze Tesle. Pierwsze Tesle z lat 12, 13 i 14. Tutaj ważna kompetencja i jakby możliwości w zakresie tego, co Łukasz może dla Was zrobić, to jest to, że oczywiście jest w stanie ściągnąć ze względu na swoje rozeznanie z rynku norweskiego samochody. Te samochody, które wciąż świetnie się nadają do jeżdżenia po mieście, czyli właśnie Nissany Leafy, BMW i trójki. No niestety, tak jak już powiedział, i trojaczków nie będzie ściągał. Natomiast fakt jest taki i rzeczywiście tutaj przyznaję mu rację, że trojaczki już tak mocno spadły z ceny, że to się przestaje być opłacalne ekonomicznie. Łukasz, teraz inna sprawa, bo jeżeli chodzi o lokalizację, muszę przyznać, że w tej chwili masz świetną lokalizację. Wiem, że pracujesz nad tym, żeby mieć też nową lokalizację, którą mam nadzieję będziemy chociaż przynajmniej z lotu ptaka w stanie pokazać.
Łukasz, jeszcze jeden temat, który na pewno interesuje naszych klientów, czyli Twoje możliwości techniczne. Ja tutaj się już przyglądałem, widzę, że masz i kanał, o tam stoi akurat Opel, o, to z tą ręką ciężko, Opel Astra.
Tak, tam jest
Tutaj mamy podnośnik kolumnowy, dwukolumnowy, no i masz stanowisko też do pracy takiej, nazwijmy to, diagnostyczno-naprawczej, jeżeli chodzi o sprawy wewnętrzne.
typowo diagnostycznej.
No i rozumiem, że klienci EV REPAIR mogą do Ciebie przyjeżdżać już masowo, szczególnie w okresie wakacyjnym, kiedy będą musieli jakoś dostać się tutaj na Mazury.
No pewnie, szczególnie zapraszam w okresie wakacyjnym. Może niektórzy by zastanawiali się właśnie, co ja tutaj robię. Tak naprawdę robimy wszystko, zaczynając od prostych serwisów, czy wymiany filtra kabinnego. Tak naprawdę pracuję nad tym, aby także dostarczyć Wam możliwości wymieniania baterii, zupgrade'owania jej do większej pojemności, czy też przeprowadzenia kompleksowego serwisu Tesli, czy też innego auta elektrycznego. Oczywiście diagnostyka układu wysokiego napięcia, diagnostyka ogólnie komponentów i sterowników samochodu, mechanika, hamulce. Na ten moment nie mam jeszcze sprzętu do serwisowania klimatyzacji, ale jest to w marcu, marzec, kwiecień powinienem po prostu już poczynić te kroki inwestycyjne. Ja dopiero co się rozkręcam, więc jakby jeszcze się tutaj wdrażam. Na razie jestem tutaj kompletnie sam. Też przygotowuję się do troszeczkę rozwoju. Chciałbym w przyszłości też kogoś zatrudnić, więc to mówię, no też trzeba troszeczkę liczyć, mierzyć siły na zamiary. Nie mogę wszystkiego naraz zrobić, ale jak najbardziej moje kompetencje, doświadczenie z Norwegii, praca przy autach elektrycznych, gdzie specjalizuję się już typowo w autach elektrycznych od 5 lat, doświadczenie jako mechanik samochodowy ponad 10 lat, też ukończyłem tutaj w Mrągowie technikum samochodowe.
Tutaj Ci wejdę w słowo. Pamiętam, że chyba z 2 lata temu rozmawialiśmy, nie wiem, czy pamiętasz, przeprowadziłeś ze mną taki wywiad.
Tak, pamiętam, bardzo dobrze pamiętam.
I wtedy też rozmawialiśmy i Ty chyba już wtedy dokonywałeś remontu silnika, który jest tożsamy z Teslą, z kolei w Mercedesie klasy B.
Tak. Tak, to był Mercedes B-klasa elektryczny, tam był.
Także tutaj już też są takie możliwości, jeżeli byście potrzebowali albo mieli taką sytuację, że byłaby konieczność naprawy silnika tylnego dużego LDU, to oczywiście my dysponujemy całym niezbędnym wyposażeniem, jeżeli chodzi o części. Natomiast kolega Łukasz już ma niezbędne doświadczenie. Dodatkowo my mu dostarczymy całą niezbędną kompetencję związaną z Teslami. Także będzie miał i oprogramowanie, i przejdzie oczywiście jakieś tam tylko względne szkolenie w zakresie diagnostyki i napraw Tesli od strony komputerowej. Także zapraszam Was bardzo serdecznie do tego, żeby odwiedzić Łukasza, a przy okazji Łukasz będzie Wam w stanie też ściągnąć, jeżeli będzie taka potrzeba, i Teslę, czy jakikolwiek inny samochód z Norwegii, bo jest uczciwy, a to jest rzadka cecha wśród ludzi, którzy zajmują się sprzedawaniem używanych samochodów.
Tak, handlarza mechanika szczególnie.
Handlarza mechanika z ludzkim sercem.
Bartoszu, jakbym jeszcze mógł tylko ostatnie Wetknąć. Może by Twoich widzów interesowało powód, dla którego zacząłem z Wami współpracować.
Śmiało.
A więc, drodzy widzowie, jak część z Was wie, też prowadzę kanał na YouTubie, może nie tak liczny jak Bartosza, ale gdzieś tam powolutku, powolutku sobie tą rzepkę skrobię. Prowadzę kanał Lukars Samochody Elektryczne. I niedawno wróciłem z Norwegii do Polski, otwierając warsztat typowo zajmujący się naprawianiem aut elektrycznych i hybrydowych tutaj na terenie Warmii i Mazur, a dokładnie w Mrągowie, tam, gdzie wszystkie drogi prowadzą. Nie jeden z Was pewnie pamięta Piknik Country, Mazurską Noc Kabaretową i tym podobne. Także w momencie, kiedy wróciłem do Polski, bardzo mocno zastanawiałem się właśnie nad tym, jak mam poprowadzić ten swój warsztat. No i oczywiście z racji takiej, że mam już pewne doświadczenie, pracowałem jako technik w Mercedesie, pracowałem jako technik w BYD, ale no nie ukrywajmy, nie możemy mieć takiej wiedzy, żebyśmy byli w stanie zawsze trafnie zdiagnozować każde auto i być na poziomie takiego mastera w danej dziedzinie. No, to wymaga naprawdę wielu lat doświadczenia i pracy, szkoleń, żeby daną markę, model opanować.
Uwierzyłeś w siłę grupy po prostu, czyli tego, że razem wszyscy tworzymy kompetencje i to jest to, co ja też wielokrotnie mówię.
Tak.
Wszystkie warsztaty, które do nas przystępują, mają oczywiście swoją kompetencję, czy Poznań, tak jak wiecie, w zakresie BMW, czy Rybnik na przykład w zakresie Volkswagena, czy wiele innych warsztatów ma swoje jakieś specjalizacje i daleko są lepsi od nas w zakresie tego, co robią. Natomiast my tworzymy coś innego, czyli tworzymy pewien konglomerat kompetencji, a oprócz tego dajemy kompetencje w zakresie Tesli, która oczywiście jest najbardziej wolumenowym produktem. Więc razem tworzymy niesamowitą siłę, którą chcemy zawojować świat.
Dlatego też z wielką przyjemnością dołączam do tej dużej rodziny, która będzie się pewnie powiększać i życzę wszystkim współpracownikom jak najlepiej, a klientom życzę samych udanych akcji serwisowych, samych trafnych diagnoz.
I jak najwięcej, albo nie, jak najmniej serwisów, ale żeby wszystkie były udane, a może w ten sposób.
Tak jest.
Północno-wschodnia Polska była od dłuższego czasu białą plamą na naszej mapie. Na szczęście w końcu determinacja zwyciężyła nad brakiem czasu i udało nam się oficjalnie otworzyć nasze dwa warsztaty, gdzie jeden mamy w Mławie, a drugi w Mrągowie. Bardzo się cieszę, że mogliśmy te warsztaty powitać w naszej drużynie. Bardzo się cieszę, że jesteśmy bliżej naszych klientów. Serdecznie Was pozdrawiam. Dziękuję Wam za lajkowanie, oglądanie, subskrybowanie i oczywiście serdecznie zapraszam do dalszego wspierania naszego kanału, bo bez Was nas by nie było. Trzymajcie się, cześć!